dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku na Orliku w Lubominie odbyły się dwa wyjątkowe wydarzenia sportowe, które na stałe wpisały się już w kalendarz letnich imprez w regionie: Turbokozak oraz jedenasty turniej nocny w piłkę nożną. Organizatorem wydarzeń było Gminne Zrzeszenie Ludowe Zespoły Sportowe w Lubominie, które od lat z pełnym zaangażowaniem promuje i rozwija kulturę fizyczną. Sportowe zmagania pod gwiazdami to już lokalna tradycja.
Fajnie jest na Orliku, przy Jupiterach, inny klimat, inna atmosfera.
Zrzeszenie od lat stawia na aktywizację sportową mieszkańców, zarówno dzieci, młodzieży, jak i dorosłych. Poprzez liczne inicjatywy L Z S Lubomino buduje lokalną tożsamość sportową, wspiera rozwój talentów i zaszczepia miłość do sportu, zwłaszcza do piłki nożnej, od najmłodszych lat. W tym roku w sobotni wieczór do rywalizacji stanęło osiem drużyn z całego województwa. Zawodnicy przyjechali między innymi z Lidzbarka Warmińskiego, Olsztyna, Dobrego Miasta, Ornety i Bieniewa. Nie zabrakło także reprezentacji samego Lubomina.
Miejscowa drużyna w tamtym roku wygraliśmy i w tym roku chcemy udowodnić i poprawić ten sam rezultat, czyli wygrać.
Graliśmy tutaj dwa lata temu, wygraliśmy ten turniej, no i w tamtym roku nie wyszło, więc w tym roku znowu złożyliśmy drużynę i, no i wygramy drugi raz.
W tamtym roku zdobyliśmy drugie miejsce, chcemy pierwsze.
Wsparcie z trybun nie zawiodło.
Wcześniej też grałem w tym turnieju, brałem udział, a teraz przychodzę pokibicować.
Gminne Zrzeszenie Ludowe Zespoły Sportowe nocne rozgrywki w Lubominie organizuje już od kilkunastu lat. W tym roku najmłodszy zawodnik miał czternaście lat. Grali również seniorzy. Organizacja nieustannie dąży do tego, aby sport był dostępny dla każdego, niezależnie od wieku czy poziomu zaawansowania.
Od lat już się spotykamy, rywalizujemy, rywalizujemy ze sobą, także miejscowe drużyny i z Olsztyna, i z, i z reszty, także naprawdę jest super poziom i dajemy się maksa.
To szczególnie chodzi o zabawę, nie? Żeby była trochę sportu, trochę rozrywki.
Organizatorzy zapewniają, że chętnych do wzięcia udziału w turnieju co roku nie brakuje.
Wszyscy mówią, że w Lubominie te nocne turnieje są najlepsze.
Potwierdzają to uczestnicy tegorocznych zmagań.
Ten turniej jest na dość wysokim poziomie, bardzo fajna atmosfera, fajni ludzie tu są, dużo znajomych przede wszystkim.
Emocje na boisku były bojowe. Na zwycięzców czekały puchary i upominki, a na zdobywców trzech pierwszych miejsc vouchery pieniężne.
Chłopaki widać, że chcą grać jeszcze. E, co mam powiedzieć jeszcze? Dopiero to jest drugi mecz, zobaczymy, co dalej. Jest osiem drużyn. E, Wszystko okaże się do ostatniego gwizdka tak naprawdę.
Po półfinałach rozegrano mecz o trzecie i pierwsze miejsce. Zwyciężyła drużyna Gaz daje Gaz, drugie miejsce zajęła L Z S Torpeda Lubomino, a trzecie Ratownicy i Pacjenci z Lidzbarka Warmińskiego. Przyznano także nagrody indywidualne. Najlepszym bramkarzem został Karol Borowy, najlepszym strzelcem Sebastian Puszkar, a najlepszym zawodnikiem Krystian Jamrus. Zarówno Turbo Kozak, jak i turniej nocny już dziś zapraszają na kolejne edycje. Emocji z pewnością nie zabraknie. G Z L Z S Lubomino. Tu zaczyna się sportowa pasja.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.